Mniej powodów do zadowolenia mają rolnicy. Choć żniwa rzepakowe w pełni na Podkarpaciu, zbiory utrudnia pogoda. Upały na zmianę z ulewnymi deszczami sprawiają, że z jednej strony rzepak bardzo szybko dojrzewa i trzeba go szybko zebrać, z drugiej pola są mokre, co utrudnia pracę ciężkim sprzętem rolniczym.
Gospodarstwo Macieja Marczakiewicza z Nehrebki koło Przemyśla to 300 hektarów. Prawie 1/3 upraw to właśnie rzepak. Tu zbiory trwają na dobre. Kombajny pracują, gdy tylko da się wjechać w pole. Ale łatwo nie jest, bo od ponad tygodnia sprawę utrudnia pogoda.
W ciągu ostatnich paru dni spadło ponad 60 mm na metr kwadratowy opadu i przerywało nam to strasznie zbiory, a oprócz tego maszyny grzęzną teraz w terenie. Nie wszystkie pola da się wjechać.
Podobnie jest w innych gospodarstwach. Rzepak jest dojrzały i, jak mówią rolnicy, zaczyna się sypać. Plony są dobre, ale zebrać trudno.
Jest ciężko w polu, jest mokro. Te opady trochę dały nam znaki. No ciężko, bo kombajn siada, jest rzepak przyrośnięty. No ciężko, ogólnie ciężko.
Jeśli w końcu się uda, rolnicy nie będą w tym roku mogli narzekać na zbiory, bo rzepak obrodził. Na tej plantacji to średnio około 4,5 tony z hektara. Jeśli są jakieś wątpliwości, to dotyczą one cen skupu, które, jak można się spodziewać, nie będą właśnie dlatego najwyższe.
W tym roku ze względu na bardzo długi okres wegetacji spodziewamy się bardzo wysokich plonów zbioru rzepaku ozimego, co, jak już wszyscy wiemy, skutkuje poważnymi spadkami cen na skupach i na giełdach.
Skup ziarna już się rozpoczął. Na Podkarpaciu prowadzi je 6 firm. Ceny na razie systematycznie spadają. Zaczęły się od 1250 zł za tonę i w ciągu zaledwie tygodnia spadły o ponad 100 zł.